Witam wszystkich bardzo serdecznie, Damian Maciuszek z tej strony. Zaczynamy coś, czego na polskim YouTubie jeszcze nie było, czyli Liga Arabii Saudyjskiej. Nie tylko o mundialu w 2034, nie tylko o wielkich transferach Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, wcześniej również Neymar, ale również skupimy się tutaj na tematach tak naprawdę lokalnych. Najwyższa Liga Arabska ma nam wiele do zaoferowania. Ja w tej serii przede wszystkim będę Wam analizował najbliższe kolejki. Dzisiaj, jutro i pojutrze będą mecze właśnie tej ligi. Omówimy sobie każde spotkanie. Ja dopiero się uczę tej ligi. Jestem w Arabii od niecałego tygodnia, ale myślę, że będzie ciekawie. Na pewno też będą vlogi ze stadionów, może uda się coś pokręcić z piłkarzami, będzie wiele ciekawostek o piłkarzach i o klubach. Moi drodzy, dzisiaj mamy dzień 13 marca. 13 marca 2025 i o godzinie 22. Wszystkie mecze ogólnie są rozgrywane tutaj o 22, ale dzisiaj odbędą się trzy mecze. Pierwszym z nich, który tutaj mam na samej górze, to Al-Fateh zagra z Al-Riyadh. No i jak tutaj predykcje? Moi drodzy, przede wszystkim spójrzmy sobie na tabelę. Al-Fateh i Al-Riyadh to jest dół tabeli. To jest, moi drodzy, dół tabeli, więc ja tutaj obstawiam sumę powyżej 2,5 gola, więc będzie to bramkostrzelne, dlatego że oba zespoły potrafią strzelać bramki. No i liczymy na to, że w bezpośrednim pojedynku również będzie powyżej 2,5 gola. Moi drodzy, na każdy typ, który Wam dzisiaj mówię, ja postawiłem 200 zł. Za chwilkę Wam powiem, jaką mogę mieć łączną wygraną, ale również dla Was mam różne bonusy. O tym też będzie za chwilę. Jeśli chodzi o drugi mecz, to Al-Shabaab z Al-Orubah i w tabeli Al-Shabaab jest na szóstym miejscu, jednak Al-Orubah na 12. miejscu w tabeli, więc można powiedzieć, że to jest środek tabeli, jednak były klub Grzegorza Krychowiaka ostatnio bardzo średnio sobie radzi. Na 5 ostatnich meczów zaledwie raz wygrali, 2 remisy i 2 porażki. Jednak Al-Orabah za to lubi grać z dużymi klubami. Ostatnio wygrali m.in. z Al-Nasr i strzelili gola Al-Ettifaq, więc jeśli chodzi o mecze bezpośrednio, no to tam bramki nie padają.
I co ja tutaj postawiłem? Ja tutaj postawiłem, że Al-Orabah strzeli powyżej 0,5 gola, czyli minimum jeden ten gol powinien paść ze strony gości. Dzisiaj również mamy Al-Ittihad z Al-Riyad, tak? To wcześniej było Al-Raed, to przepraszam jeszcze za mój błąd. Al-Riyad oczywiście gra w tym drugim meczu. No i tutaj musimy to wszystko znaleźć. Tak, moi drodzy, jeśli chodzi o Al-Riyad, to ja tutaj postawiłem, że oba zespoły nie strzelą gola, więc Al-Ittihad powinien zachować czyste konto i tutaj bramki Al-Riyad nie powinien strzelić. Dlaczego? Dlatego, że Al-Ittihad ostatnie mecze wygrywa, remisuje i jest liderem w tabeli, więc ten mecz jest przy kursie 1. Uwaga, uwaga, coś mi tutaj uciekają cały czas te mecze. Nie, tutaj, że nie zdobędą gola, to jest 2,4. Wcześniejsze kursy to 1,8 i 1,56. Przepraszam jeszcze za takie zamieszanie, dopiero tak jak wspomniałem, z tą ligą arabską się oswajam. Ok, więc przejdźmy sobie do drugiego dnia, czyli do jutra. Al-Hilal i Al-Wehda. I tutaj postawiłem, że już oba zespoły strzelą gola. Jak stoimy w tabeli? Al-Wehda jest na ostatnim miejscu, a Al-Hilal to też jest dół tabeli, więc będą te dwa zespoły próbowały coś ukąsić. Ja myślę, że każdy z tych zespołów coś strzeli do bramki przeciwnika, więc tutaj nie powinien być nudny mecz, chociaż zobaczymy. No i moi drodzy, fajny mecz przed nami, bo Al-Nasr z Al-Kholot. Ok, jestem w koszulce Al-Hilal, może nie rozpoznaliście, jeśli nie jest to koszulka niebieska, ale na Al-Nasr jutro się wybieramy. Biletów jeszcze nie kupiłem, ale chciałbym zobaczyć. Chciałbym zobaczyć minimum 3 bramki ze strony Al-Nasr, więc tutaj przy kursie 1,83 postawiłem na sumę powyżej 2,5 gola właśnie dla gospodarzy. To w Rijadzie Al-Nasr, mam nadzieję, że zdobędzie wiele bramek, a minimum jedną z nich chciałbym, żeby strzelił Cristiano Ronaldo. I na gola Cristiano Ronaldo jest kurs 1,46, na który również postawiłem 200 zł.
Okej, dalej sobie przejdziemy. Damak z Al-Qadisiyah. Aubameyang. Aubameyang gra w zespole gości, są trzeci w tabeli, więc myślę, że strzelą powyżej 1,5 gola. I to by było tyle, jeśli chodzi o sobotnie pojedynki. Następnie, co nas czeka w niedzielę? W niedzielę zagram Al-Okhod z Al-Ahli. I tutaj mam dla Was ciekawy kurs, no bo również postawiłem na to, że oba zespoły strzelą gola. Myślałem może o jakimś remisie, o porażce Al-Ahli, żeby zaskoczyli. Jednak myślę, że nawet jak stracą tą jedną bramkę, to też będzie zaskoczenie. Tutaj kurs 1,80. I co ciekawe, musimy wspomnieć, że zarówno Al-Ahli, Al-Nasr i Al-Hilal, któremu ja kibicuję, w tym tygodniu rozegrały mecze w azjatyckiej Lidze Mistrzów, więc może będą troszkę zmęczeni, może Al-Ahli wyjdzie bardziej drugim garniturem, ponieważ grają z przedostatnim zespołem w tabeli i warto również na to zwrócić uwagę. Al-Ettifaq, zespół z Dammam, zagra z Al-Fahia i tutaj bym postawił 1x, czyli gramy handicapa, gramy z podpórką. Podobne są kursy zarówno na gospodarzy, gości, jak i remis, więc myślę, że Al-Ettifaq u siebie wygra. Wygra albo zremisuje, na pewno nie przegra, no bo zawiedliby swoich kibiców. Al-Hilal zagra na wyjeździe z Al-Tawon i tutaj również mam dla Was dwa kupony. Pierwszym z nich jest suma powyżej 2 goli dla Al-Hilal. Chciałbym, żeby Al-Hilal strzelił wiele bramek. I jak to rozumujemy? Rozumujemy to tak, że gdybym postawił na sumę powyżej 2,5, no to każdy z 3 i powyżej goli dla Al-Hilal jest dla nas kuponem wygranym. Jednak dwa gole dla Al-Hilal wtedy byłyby porażką, a przy sumie powyżej 2 mamy zwrot, tak? Czyli jeśli Al-Hilal strzeli dwa gole, no to wtedy mamy zwrot. Grają na wyjeździe, chciałbym, żeby pojawiły się te bramki. Co będzie, to zobaczymy. Na to mamy kurs 1,5, a 1,66, jeśli Aleksandar Mitrowicz strzeli bramkę, więc tutaj postawiłem podobnie, jak to miało miejsce z Cristiano Ronaldo. Na każdym z kuponów po 200 zł, to zobaczycie u mnie na Telegramie.
Ewentualnie też możecie napisać do mnie bezpośrednio, pan prezes Damo, ja Wam wyślę te kupony. Jeśli ja wszystko zagrałem solo, bez AKO, no bo AKO nawet nie chcę liczyć. Tutaj wiem, że coś nie wejdzie, tak? No bo 100% szans, no to jest niemożliwe, żeby w futbolu wchodziło. Jeśli ktoś Wam to obiecuje, to jest skamerem i takie rzeczy trzeba nazywać po imieniu. Ja wolę zagrać solo, wolę zagrać te mniejsze kursy, bo i tak przy każdym 200 zł łącznie jestem w stanie wygrać 1527 zł. Ja jak nawet tego tysiaczka będę na plus, no to będę mega, mega wdzięczny, ponieważ mam odcinek, wy będziecie zadowoleni z wygranych oraz ja będę tysiaka do przodu. Ale tak jak wiecie, również lubię wam rozdawać pieniądze, więc mam 100 dolarów. 100 dolarów w gotówce i z tych 100 dolarów zrobimy sobie pulę po 5 dolarów dla każdego z was. Dla każdego z was, kto obstawi któryś z tych zakładów, wyśle mi potwierdzenie i wtedy 5 dolców ląduje do Was. Promujmy Ligę Arabską, zarabiajmy również tutaj w Arabii Saudyjskiej na sporcie, bo myślę, że warto. Troszkę było ciężej, jak nie miałem tutaj innych osób między sobą, musiałem longiem to wszystko nagrać, ale i tak myślę, że zrozumieliście. Kupony u mnie na grupce na Telegramie. Ja nazywam się Damian Maciuszek, pozdrawiam Was prosto z Rijadu. Życzę owocnych kuponów. Możecie również Wasze typy napisać w komentarzach. Może ktoś trafi jakiś dokładny wynik, to wtedy ode mnie otrzyma 10 dolarów, <laughs> więc to tak dodatkowo poza pulą. Lajki w górę, subskrypcja, jeśli interesuje Was tematyka Arabii Saudyjskiej, a przede wszystkim piłki nożnej w tym kraju. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!